Cześć, z tej strony Jaro, dzisiaj nie z lekcją, ale ze szczegółami na temat trzeciej edycji UKUtworu, edycji świątecznej, czyli UKUlędy. Zapraszam. Na początku chciałem podziękować uczestnikom drugiej edycji za udział. Słuchajcie, bez Was na pewno nie byłoby trzeciej edycji. W ramach UKUlędy będziemy grać kolendę pod tytułem Gdy się Chrystus rodzi, do której opracowanie macie w opisie filmu, a link do lekcji znajduje się tutaj. Jeżeli chodzi o poziom trudności tej kolendy, wydaje mi się, że jest taki średniawy. Nie jest ani za bardzo prosta, ani jakoś wybitnie trudna. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie zrobić coś z tego bardzo fajnego. Bardzo ważna uwaga, będziemy grać tylko trzy pierwsze zwrotki tej kolendy, ale będziemy powtarzać każdy refren, czyli tutaj dwie ostatnie linijki w każdej tej części będą powtórzone. Ważne jest to, żeby nie dogrywać się do coveru, który jest umieszczony w lekcji, tylko do coveru, który będzie umieszczony w tym materiale na samym końcu, ponieważ w lekcji nie grałem według metronomu i nie powtarzałem refrenu. Tutaj natomiast już w tej wersji dla Was takiej, którą można sobie wrzucić na słuchawkach i do mnie się dograć, już będę grał według metronomu. Użyłem tutaj metronomu, który ma 200 uderzeń na minutę, aczkolwiek możecie również użyć takiego, który ma 100 uderzeń na minutę. Czy to nawet na YouTubie sobie wpisać po prostu metronom 200 albo metronom 100 i do tego materiału również się możecie nagrać. Tak samo jak to było w poprzednich edycjach, swoje nagranie wrzucamy na dysk Google'a, natomiast do nas wysyłamy sam link do nagrania, ok? Ważne jest to, żeby tam w ustawieniach dostępu do tego filmu było, że po prostu możemy z niego korzystać, tak? Czyli nie tylko dla osób, które mają zaproszenie, ewentualnie do osób, które wrzuciły ten plik, ale również do osób, które tylko ten link posiadają. I taki link wysyłamy na ukutwor@beznut.com, oczywiście ukutwór bez polskich znaków, czyli ukutwor@beznut.com. Czas na nadsyłanie zgłoszeń mamy do 20 grudnia 2020 roku. Nie zwlekajcie do ostatniej chwili, słuchajcie, lepiej nagrać to tydzień wcześniej co najmniej, żebyśmy też mieli czas na reakcję, jeżeli coś by było nie w porządku, albo na przykład nagranie wymagałoby ponownego nagrania. Możecie grać zarówno solo, jak i w parach, dwójkach lub w większej liczbie osób. Pamiętajcie tylko o naszych obostrzeniach. I takie nagranie również możecie do nas wysyłać. Pamiętajcie, że osoby, które nie potrafią śpiewać, nie chcą śpiewać, nie muszą. Tak samo nie ma obowiązku, żeby na nagraniu była widoczna wasza twarz. Możecie nagrać tylko ukulele. Ważne, żeby jednak tych nagrań było jak najwięcej. Finał UKUlędy będzie miał miejsce w Wigilię 24 grudnia 2020 roku o godzinie 16, tak aby każdy z Was w formie życzeń świątecznych mógł wysłać link do UKUlędy, w której występuje, do znajomych i do rodziny. Koniecznie pamiętajcie, żeby przed nagraniem nastroić własny instrument. Także ukulele w dłoń i zabieramy się do roboty, uczymy się, nagrywamy, wysyłamy, czas do 20 grudnia. Lepiej, żeby to było jednak wcześniej. Widzimy się podczas finału. Do zobaczenia, ukulelowych świąt. Cześć!
Raz, dwa, trzy i gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo my nic nie pojmujemy, Ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.